Wolna para elektronowa atomu azotu pierścienia imidazolowego histydyny 12, centrum aktywnego PAP-u. Wszyscy zanotowali?
Ten trzeci wykres to PAP denaturowany reakcji żeleczko-porośnięciowej.
No.
Taką
Eee.
Ja to mam innego!
Kosz na głowę.
Eee.
Cicho, no weź.
Atakuje atom fosforu
Kto?
Ej, przypomniał mi się ten hospital.
grupy fosforanowej, w nawiasie atak nukleofilowy.
Tam jak się
To był atak tak zwany. To był ukazanie.
Tak.
Mary Majtki rzuć.
Zanotowane?
Tak, oczywiście.
To jest kamienna twarz.
I następnie hydrolizuje wiązanie estrowe pomiędzy P-nitrofenolem a grupą fosforanową fosforanu P-nitrofenolu, w wyniku czego powstaje P-nitrofenol o barwie żółtej w środowisku alkalicznym przechodzący do jonu nitrofenolu
A ja zgubiłem swój długopis, nie.
oraz grupy fosforanowej.
Ale on naprawdę może być teraz prowadzącym zajęcia, bo on jego nic nie rusza.
Dobra, kończ wykład.
Zanotowaliście wszyscy?
No nie, teraz my to będziemy puszczać.
Tak. No dobra.
Koniec.
Brawo.